Zanim się pomodlimy, zatrzymaj się na chwilę. Może dziś czujesz się słaby, przytłoczony, bez siły, by iść dalej. Ale Bóg widzi twoje zmęczenie i mówi: wystarczy ci mojej łaski, bo moc moja w słabości się doskonali. 2 Koryntian 12:9. Nie musisz być silny sam. Prawdziwa siła rodzi się wtedy, gdy oddajesz swoją słabość w ręce Boga. Panie, przychodzę dziś do Ciebie taki, jaki jestem. Zmęczony, bezradny, czasem zagubiony. Wiem, że nie muszę udawać silnego, bo Ty jesteś moją siłą. Proszę, napełnij mnie nową odwagą i pokojem, który płynie tylko z Twojej obecności. Twoje słowo mówi, że ci, którzy ufają Panu, odzyskują siłę, wzbijają się w górę jak orły. Izajasz 40:31. Niech Twoje światło rozproszy mój lęk, a Twoja moc podniesie mnie, gdy upadam. Boże, ucz mnie polegać na Tobie każdego dnia. Niech Twoja łaska stanie się moją siłą w chwilach słabości. Gdy nie wiem, jak iść dalej, prowadź mnie. Gdy brak mi nadziei, przypomnij mi, że Twoja moc jest większa niż mój strach. Dziękuję Ci, Panie, że nigdy mnie nie opuszczasz. W Tobie znajduję pokój, w Tobie znajduję siłę, w Tobie znajduję nowy początek. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz Amen w komentarzu i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje dziś duchowej siły. Niech Boża moc i pokój napełnią Twoje serce. Amen.